Nie każdy sposób zarabiania pieniędzy z okazji wojny jest niegodziwy, bo jak sobie przypomnimy lekturę szkolną Bolesława Prusa pod tytułem Lalka, to Wokulski dorobił się na wojnie krymskiej, gdyż sprzedawał jakieś drelichy wojskowe i nie było w tym nic złego. On ryzykował własnym życiem, jeździł na tereny wojenne, no, ryzykował dla biznesu. Armia potrzebowała drelichów, jedna i druga. No to sprzedawał drelichy, dorobił się majątku. I taki sposób zarabiania jest godziwy. Natomiast to, co robi Ukraina na przykład, godziwe już nie jest, bo Amerykanie domagają się odpowiedzi na pytanie, co się stało z kolejnymi transzami pieniędzy, które obywatele amerykańscy za pomocą kongresu, poprzedniego prezydenta i teraz obecnego, wysyłali na Ukrainę w formie pomocy wojskowej, materialnej, finansowej.
Właśnie. Tak.
Była tam też taka transza pomocy socjalnej, żeby tym ludziom za frontem pomóc, czy przed frontem. No i Amerykanie zadają pytania, coście zrobili z tą forsą. Albo gdzie się podziały kolejne przedmioty, które za amerykańskie pieniądze zostały wysłane. Przedmioty służące do zabijania. No i Ukraina na wszystkie te pytania odpowiada: nie wiemy. No to to jest niegodziwy sposób zarabiania pieniędzy na wojnie. Na tej wojnie na Ukrainie nie ma takiego bałaganu, żeby nie dało się stwierdzić, idzie się do intendentury, czy jak to tam się nazywa, do kwatermistrza się idzie i mówi, proszę pana, dostał pan 60 pocisków, bardzo dużych. One dwa wchodzą na jedną ciężarówkę. Niech pan powie, czym to przyjechało i dokąd wyjechało, czym wyjechało i kiedy. No przecież nie zgubił pan czegoś, co ma 6 metrów długości i waży 7 ton. Nie wziął pan tego pod pachę i nie upuścił na plaży potem. Gdzie to jest?
Okazuje się, że się da. Okazuje się, że się da.